Jak co roku pod koniec października i na początku listopada Polacy wybrali się na cmentarze.
Hu, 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 ale ten październik ciepły, zobacz, Januszku, ja to bez kurtki przyszłam.
Nie przyszłam, tylko przyjechałaś, kurwa, w moim samochodzie, a ropa nie tania, sześć złotych z litra.
Źle ty, co tak z boku, weź go na środek, żeby wszyscy widzieli, że nas stać.
Ale nas nie stać.
Cicho, Janusz, sąsiad idzie. Ej, uszanowanko sąsiady, rączki całuję.
Sąsiad to zawsze taki gentelman.
No, sąsiad, trzeba powiedzieć, Nawałka jaki był, taki był, ale Polska w piłkę grała.
Oj, co prawda, to prawda, sąsiad to widać, że się zna na rzeczy.
No jak się takiego eksperta spotka jak sąsiad, to rozmowa sama się klei.
A właśnie, Halina, weź na ziemniaki wstawaj, już trzeba zaraz wracać. Jeszcze tylko pieniążka na groby żołnierzy wrzucę.
Kurwa, ale menda na sporcie się nie zna, się wymądrza.
Rączki całuje, ciekawe czy się zaszczepił.
<laughs> Ja się tam zaszczepiłem. Bimberkiem.
Janusz, akcja znicz jest przecież.
No ale z tym L G B T to daj spokój, no kto to widział?
Nie zmieniaj tematu!
No, jeszcze tylko jedenastego listopada, Boże Narodzenie i w Sylwestra ze szwagrem będziem bimber pili.
Trwa akcja Znicz. Kto alkoholem policjantowi chuchnie, temu policjant prawo jazdy dupnie. <laughs> Powodzenia kierowcy.
A tam kurwa, policjant też człowiek, po co by miał spokojnego obywatela zatrzymywać? No szkurła mać, no co za menda, kryminalistów łapać, a nie kierowców niewinnych trzeźwych.
A mówiłam ci, nie chlej tyle.